Magazyn Miejski we wtorek 3 lutego. Artur Kisielewicz, witam i zapraszam na szczegóły dzisiejszego wydania. A dzisiaj policja ma nowego komendanta. Trzy kolory włoskiej muzyki. Przysmaki kujawskiej kuchni. Po 32 latach inspektor Wiesław Dzierbicki zakończył pracę w służbach mundurowych. Nowym komendantem policji został młodszy inspektor Mirosław Elszkowski.
Uroczystość z okazji zdania i objęcia obowiązków komendanta powiatowego w Inowrocławiu z udziałem władz parlamentarnych, wojewódzkich, powiatowych, gminnych, miejskich oraz służb mundurowych i duchowieństwa odbyła się w sali sesyjnej Urzędu Miasta. Po 32 latach komendant Wiesław Dzierbicki na własne życzenie zakończył pracę w służbach mundurowych.
Bycie policjantem to zaszczyt, honor, to wspaniała przygoda. Myślę, że no to jest wiele wydarzeń. Nie da się w ciągu 5 minut czy 10, a nawet godziny opowiedzieć o tym, co mnie spotkało. A spotkało mnie samo dobro. Bodajże chyba najważniejszą sprawą, jaka mi się przydarzyła, to możliwość pomagania drugiemu człowiekowi. To możliwość wpływania na kształt społeczeństwa, aby tym, którzy żyją zgodnie z prawem, którzy chcą spokoju, żeby mogli ten spokój otrzymywać, żeby nic nie zakłócało ich życia.
Komendantem powiatowym policji w Inowrocławiu od 3 lutego jest młodszy aspirant Mirosław Elszkowski.
Bycie policjantem to na pewno nobilitacja, ale również zobowiązanie. Bycie komendantem to tożsamo, tylko to na pewno bardziej zobowiązuje. Powiem tak, po tym, co dzisiaj tutaj widzieliśmy, po tym, jak komendant Dzierbicki jest doceniany wśród mieszkańców miasta i powiatu i wśród wszystkich osób, które z nimi współpracowały i wśród kadry, świadczy o tym, jakim jest przede wszystkim przełożonym, a jakim jest człowiekiem. Co bym sobie życzył? Na pewno nie chciałbym w cudzysłowie nic zepsuć. Chciałbym, żeby przyjęto mnie normalnie, po ludzku. I chciałbym pracować na rzecz poczucia bezpieczeństwa mieszkańców, po to, żeby tylko żyło się lepiej. Jesteśmy służbą przeznaczoną do ochrony Mienia, bezpieczeństwa mieszkańców i w tym kierunku będę chciał dążyć. Na pewno będę starał się słuchać ludzi do tego, co mówią, bo z tego można wysnuć wnioski, co jeszcze można zrobić lepiej.
Nie zabrakło podziękowań, kwiatów, upominków i wielu wzruszeń. Prezydent Ryszard Brejza wręczył inspektorowi Dzierbickiemu karykaturę, a delegacja z policji szablę z napisem Honor i Ojczyzna.
Najpiękniejsze i najbardziej znane włoskie przeboje rozbrzmiewały w solankowej pijalni wód. Koncert zainaugurował działalność Stowarzyszenia Trzy Kolory.
Blisko trzygodzinny koncert wypełniony najpiękniejszymi i zarazem najbardziej znanymi włoskimi przebojami odbył się w pijalni wód Palmiarni Inowrocławianka. Alberto Amati, Matteo Mazzucca, Andrea Latari i Jarek Wist to muzyczne gwiazdy, które sprawiły, że w solankowej pijalni zaczęła kwitnąć przyjaźń polsko-włoska. Zdarzenie zainaugurowało działalność Stowarzyszenia Polsko-Włoskiego Trzy Kolory.
W zasadzie to chyba jest sprawa Andrei, bo on tutaj w tej pijalni wód rozpoczął, no rozpropagował muzykę włoską. Najpierw przychodzili kuracjusze, później przychodziły osoby z zewnątrz. Myśmy tutaj po raz pierwszy zrobili jakąś uroczystość i ta muzyka się przyjęła. I widać było, że ona jest uniwersalna, zarówno dla starszych, jak i dla młodszych.
Artyści występowali w różnych muzycznych konfiguracjach, a publiczność bawiła się znakomicie, zupełnie jakby uczestniczyła w festiwalu w Sanremo. Zwieńczeniem koncertowego wieczoru był okolicznościowy tort.
W sanatoryjnej pijalni wód odbyła się prelekcja na temat przysmaków kuchni kujawskiej, którą poprowadził regionalista Grzegorz Roczek.
Kujawskie specjały, kuchnia regionalna to pełny tytuł opracowanej książki, w której znajdziemy blisko 300 przepisów kujawskich przysmaków. W czasie spotkania autor książki przybliżył historię Kujaw, pokazując, że wpływ na kujawską kuchnię miało wiele rzeczy. Opracowując książkę, regionalista chciał m.in. pokazać wielkie bogactwo kulinarne naszego regionu.
Na Kujawach kultywowane jest przede wszystkim różnego rodzaju zbieractwo, jest duża dbałość o różnego typu zabytki. Ale nie wszyscy są świadomi tego, że kuchnia stanowi również rodzaj spuścizny kulturowej. Częstokroć spuścizny mającej po kilka wieków. I o ile prowadzi się różnego rodzaju restauracje budynków, obiektów zabytkowych, dbamy o innego typu zabytki ruchome, o tyle nie zawsze pamiętamy, że ta kuchnia właśnie została nam w spadku pozostawiona. A kuchnia kujawska wiąże się nie tylko z naszymi pradziejami, ale jest to swego rodzaju zlepek, konglomerat kuchni niemieckiej, duńskiej, niderlandzkiej, szwedzkiej, no i oczywiście kresowej.
Kujawy znajdowały się zawsze w centrum naszego kraju, dlatego te wpływy zawsze były odczuwalne, choć nie zawsze zdajemy sobie sprawę, że określona potrawa swoimi korzeniami sięga zamierzchłych czasów, a bywa, że także innych części naszego kontynentu.
Sama książka została podzielona na kilka praktycznych rozdziałów.
Rzeczywiście jest tego, zbieranie nie było w sposób jednorodny prowadzone, więc przede wszystkim peregrynacje po różnego typu zeszytach, które jeszcze przetrwały u gospodyń, zarówno na Kujawach wschodnich, jak i zachodnich. Ponadto czasopisma, książki. Część przepisów pochodzi nie tylko z naszych Kujaw, ale także udało się otrzymać między innymi z Warszawy, Katowic, Szczecina. Tam również są osoby, które tego typu przepisy posiadają i je użyczyły. Aczkolwiek no, z pewnym, no bym powiedział, niedosytem stwierdzam, że kilkanaście osób niestety nie chciało wziąć i użyczyć przepisów, traktując je jako swoją osobliwą wartość. No i oczywiście trzeba było to uszanować.
Wątek kulinarny zakończył dzisiejszy magazyn miejski. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już w środę.
Generał brygady pilot Dariusz Wroński 30 stycznia podczas uroczystego apelu w jednostce przy ulicy Jacewskiej przekazał pierwszą brygadę lotnictwa wojsk lądowych nowemu dowódcy. W czasie uroczystości na znak przejęcia dowodzenia piloci symbolicznie przekazali sobie sztandar. Podpisano także protokoły zdawcze. Na uroczystość przybyli posłowie Anna Bańkowska i Krzysztof Brejza. Byli także przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych, miejskich i gminnych. Nie zabrakło oczywiście komendantów służb mundurowych. Odchodzący do rezerwy po 36 latach służby generał Dariusz Wroński podziękował wszystkim za długoletnią współpracę. Teraz co prawda przechodzi na emeryturę, ale nie zamierza tylko odpoczywać. Panie generale, 11 miesięcy, prawie rok tutaj u nas w Inowrocławiu. Jak pan wspomina służbę w naszym mieście?
Tak, to jest bardzo wyjątkowe miejsce z wielkim szacunkiem, uznaniem dla, jeżeli mówimy o Inowrocławiu, dla władz miasta, lokalnych, ale jednocześnie wspaniałe warunki współpracy pomiędzy środowiskiem wojskowym a cywilnym. Kiedy obejmowałem obowiązki, to aż miło było przyjechać i spojrzeć, z jak wielką otwartością społeczeństwo, władze przyjmowały nowego dowódcę. Czy nowego, to może każdy sobie zadać to pytanie na swój sposób, natomiast Od wielu, wielu lat byłem ściśle związany z Inowrocławiem, chociażby poprzez 56. Pułk Śmigłowców Bojowych, kiedy ja będąc w Pruszczu w 49. Bliźniaczym Pułku Śmigłowców współpracowaliśmy w zasadzie nawet na co dzień, a później, kiedy byłem szefem Wojsk Aeromobilnych, jako merytoryczny przełożony tej jednostki z Inowrocławia między innymi miałem okazję budować i te pierwsze struktury. Później bezpośrednio budował strukturę przecież pan generał Krzysztof Mitręga. Po tych 11 miesiącach mogę z wielkim zadowoleniem powiedzieć, że gdyby w innych miejscowościach, gdyby w innych środowiskach tak się układała współpraca między władzami, społeczeństwem a wojskiem, no cóż, mielibyśmy dzisiaj tylko same zadowolenie i nie byłoby żadnych pewnie problemów. Społeczeństwo i mieszkańcy województwa kujawsko-pomorskiego są niezwykle, jak to niektórzy mówią, zawojski. To jesteśmy dumni z tego powodu. My oddajemy od siebie to, co jest nam przynależne, to, do czego jesteśmy przygotowywani i do czego szykujemy się zgodnie z przeznaczeniem, a zatem do ochrony, obrony tego naszego rejonu, tej naszej małej i dużej ojczyzny Polski.
Od ponad 30 lat jest pan pilotem, no to trzeba zapytać, skąd ta pasja do lotnictwa?
Tak. W 1979 roku, kiedy podjąłem decyzję o wystartowaniu do ubieganiu się o przyjęcie do Wyższej Szkoły Oficerskiej w Dęblinie, do Szkoły Orląt, nie przypuszczałem, marzeniem, żeby obejmować jakieś wyższe stanowiska. Marzeniem moim było latać, latać i spełniać swoje marzenia młodzieńcze. One ewaluowały w ten sposób, że dochodziło nowe doświadczenie teoretyczne, praktyczne, dochodziły doświadczenia w udziale w wielu i licznych misjach, nowe możliwości wyszkolenia w dzień, w nocy, we wszystkich warunkach atmosferycznych. Kolejno dochodziły możliwości i realizacja szkoleń w górach, nad morzem. To powodowało, że <clears throat> ten zbiór wszystkich tych poszczególnych poziomów wyszkolenia spowodował, że przełożeni Docenili, obserwując moje starania, aby spróbować trochę pracy w sztabach, może ucząc, kierując, dokonując analiz, wydając opinii, no tworząc w końcu koncepcję dalszego rozwoju tych wojsk i tym oto sposobem znalazłem się na poziomach kolejnych, na poziomach sztabowych, łącznie z dowództwem wojsk lądowych, gdzie decydowało się przecież o kształcie i przyszłości nie tylko lotnictwa śmigłowcowego, ale wojsk aeromobilnych, a nawet lotnictwa.
No teraz emerytura, to jak pan generał nie będzie latał, to co robić?
To jest ciekawe, bo niektórzy mówią emerytura. Ja na emeryturę nie mam zamiaru iść, idę tylko do rezerwy. Według moich kryteriów oznacza to, że zdejmuję mundur i będę dalej pracował na rzecz, na korzyść sił zbrojnych, wspierał będę, na ile to będzie możliwe. No oczywiście, tak jak każdy, wykorzystam teraz tą okazję, że trochę odpocznę. Z małżonką oczywiście udamy się na kilkanaście dni odpoczynku, no i później będziemy dalej realizowali kolejne etapy, które już sobie wyznaczyliśmy zawczasu.
Tymczasowe obowiązki dowódcy naszej brygady przejął pułkownik pilot Wiesław Franczak, który powiedział, że teraz żołnierzy naszej brygady czekają poważne szkolenia.
Czasowo przyjąłem obowiązki dowódcy 1. Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych. Zgodnie z decyzjami przełożonego będę w tej chwili oczekiwał na wyznaczenie dowódcy 1. Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie to nastąpi. Brygada, pomimo że pan generał pilot Dariusz Wroński z dniem dzisiejszym odchodzi do rezerwy, nie przestaje funkcjonować. Oczywiście realizujemy nasze szkolenia, nasze zadania, które zgodnie z planem zasadniczych przedsięwzięć na rok 2015 od stycznia już rozpoczęliśmy i realizujemy i będziemy w dalszym ciągu realizować. Właśnie kończymy w dniu dzisiejszym szkolenie w zatorach lodowych, gdzie nasze śmigłowce zarówno z jednej, jak i z drugiej bazy, tutaj z 1. Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych, tu na terenie M. Łojewo, miejscowości Łojewo, tu z lotniska Inowrocław realizowaliśmy takie szkolenie wraz z żołnierzami z Pułku Inżynieryjnego, Komunikacyjnego, drugiego Pułku z Inowrocławia realizowaliśmy takie szkolenie, zakończyliśmy. Przed nami oczywiście szereg ćwiczeń, łącznie z najważniejszym ćwiczeniem dla nas w tym roku, to jest Dragon 2015 we wrześniu, jak również przygotowujemy się do <clears throat> nowej edycji, następnej edycji kursu standaryzacyjnego, którego nasi żołnierze będą uczestnikami w 2015 roku, wrzesień, październik. W tym roku takie ćwiczenie będzie na Węgrzech. W tamtym roku uczestniczyliśmy w edycji tego ćwiczenia w Belgii, a 2 lata temu we Francji.
Także szereg zadań przed nami. Mam nadzieję, że jako pełniący obowiązki w tej chwili dowódca sprostam tym wyzwaniom i brygada będzie osiągała dobre wyniki w trakcie tych szkoleń.
W czasie uroczystości obecny był również inspektor Sił Powietrznych generał dywizji Jan Śliwka, który podkreślił, że nasza pierwsza Brygada Lotnictwa Wojsk Lądowych pełni dla ojczyzny bardzo ważną funkcję.
Ma pan rację, zarówno pierwsza Brygada Lotnictwa Wojsk Lądowych, jak i stacjonująca tutaj jednostka 56. Baza Lotnicza wyposażona w śmigłowce bojowe jest ważnym elementem systemu obronnego Rzeczpospolitej, szczególnie tych elementów, które są przeznaczone do współdziałania z wojskami lądowymi, z dużym doświadczeniem bojowym. Brała lotnicy, technicy, personel zabezpieczający brał udział w misjach poza granicami kraju, począwszy od Iraku, przez Czad i ostatnio Afganistan. Także duże doświadczenie lotnicze, duże doświadczenie bojowe. Oczywiście perspektywa eksploatacji dalej śmigłowców Mi-24, które są śmigłowcami bojowymi, w Inowrocławiu jest. Przewidywane są również inwestycje w infrastrukturę, jak również poprawienie warunków socjalno-bytowych dla żołnierzy, którzy tutaj służą i będą służyli przez następne lata.